Prezes PZPN zdradził, kto może zostać nowym trenerem reprezentacji. Sensacyjny powrót. W czwartek o poranku piłkarską Polskę obiegła kolejna szokująca informacja. Selekcjoner reprezentacji Michał Probierz podał się do dymisji. Tymczasem prezes PZPN wyjawił już nazwiska jego potencjalnego następcy. Jedno z nich zaskakuje. Zawirowania w reprezentacji Polski. Po wtorkowej porażce reprezentacji Polski z Finlandią 1-2, prezes PZPN Cezary Kulesza ogłosił, że wezwał Michała Probierza na rozmowę w cztery oczy. Już od czasów klubowych wyznaję zasadę, żeby nie ingerować w decyzje trenerskie. Pozostawiam szkoleniowcom dużo swobody, ale za tym idzie również odpowiedzialność. Oczekuję przede wszystkim wyników. Dzisiejsza porażka oraz ostatnie wydarzenia wokół reprezentacji Polski wymagają reakcji, napisał na X. Wezwałem trenera Probierza na rozmowę w cztery oczy, która dotyczyć będzie naszej dalszej współpracy. To były trudne dni dla kibiców reprezentacji. Jako prezes PZPN pragnę przeprosić. Wierzę, że przyszłość przyniesie nam już wyłącznie pozytywne emocje, wskazał prezes PZPN. Jak się okazało w czwartkowy poranek, dalszej współpracy nie będzie, bowiem Michał Probierz podał się do dymisji. Michał Probierz podał się do dymisji. Doszedłem do wniosku, że w obecnej sytuacji najlepszą decyzją dla dobra drużyny narodowej będzie moja rezygnacja ze stanowiska selekcjonera. Pełnienie tej funkcji było spełnieniem moich zawodowych marzeń i największym życiowym zaszczytem, czytamy w oświadczeniu Probierza na oficjalnym profilu PZPN w mediach społecznościowych. Bardzo dziękuję wszystkim moim współpracownikom, pracownikom PZPN. Zawsze mogłem na was liczyć. Dziękuję za zaufanie prezesowi i zarządowi PZPN. Dziękuję oczywiście wszystkim piłkarzom, z którymi miałem przyjemność spotkać się na tej drodze. Będę trzymał za was wszystkich kciuki, ponieważ reprezentacja jest naszym wspólnym dobrem narodowym.
Pragnę podziękować również naszym wspaniałym kibicom. Jesteście z nami na dobre i na złe. Gdziekolwiek grała reprezentacja, tam słychać było wasze wsparcie, zaznaczył selekcjoner. Polski Związek Piłki Nożnej jednocześnie podziękował selekcjonerowi za współpracę i zaangażowanie w prowadzeniu kadry narodowej, życząc sukcesów w dalszej karierze zawodowej. Od momentu ogłoszenia decyzji Probierza w mediach huczą spekulacje na temat jego ewentualnego zastępcy. Cezary Kulesza zdradził już kilka nazwisk. Cezary Kulesza zdradził, kto może zostać nowym selekcjonerem kadry. Jeszcze zanim Michał Probierz ogłosił swoją dymisję, w mediach pojawiały się już spekulacje na temat jego potencjalnego zastępcy. Po porażce z Finlandią głos zabrał m.in. dyrektor sportowy Arki Gdynia Veljko Nikitović. Działacz stwierdził, że dobrą propozycją jest trener RKS Raków Częstochowa Marek Papszun. Jest w polskiej piłce taki gość, który nie da w kaszę się dmuchać, ma swoje zdanie i się nie pierdoli w tańcu. Nazywa się Marek Papszun. Niestety nie pasuje i to boli. Dobranoc, napisał na X. Okazuje się jednak, że Papszun w ogóle nie jest brany pod uwagę przez PZPN. Prezes Związku Cezary Kulesza w rozmowie z Radiem Z podał już kilka rozważanych nazwisk. Mam mało czasu na decyzję, trzeba ją podjąć szybko. Musi to być ktoś, kto nie będzie się uczył nazwisk. Myślę, że Polak. Jest kilka nazwisk, Nawałka, Brzęczek, Urban czy Magiera. Nie wykluczam powrotu do poprzednika. Wszystko może się wydarzyć, powiedział Kulesza. Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej zdradził też kulisy odejścia Michała Probierza. Trener zadzwonił do mnie późnym wieczorem. Nasza rozmowa była bardzo krótka. Trener oznajmił mi, że robi to dla dobra polskiej piłki. Myślał nad tą decyzją długo. Podziękowałem mu za współpracę, zdradził Kulesza. Kiedy zatem poznamy nazwisko nowego selekcjonera kadry? Nie mamy jeszcze wyznaczonego terminu, ale im szybciej, tym lepiej, przyznał prezes.